Jest noc. Idziemy z Majorem na spacer. Teraz okres zimowy jest to bardzo częsty. Major dostał od mojego brata prezent. Taki gadżet bardzo fajny. Przyda się, gdy puszczam go nocą ze smyczy. Będę spokojniejszy. Major zawsze wracał, ale teraz widzę, gdzie biega. Zupełnie tak, gdy puszczałem go w dzień. Chodź, Major, pokażemy, co dostałeś. Major dostał świecącą obrożę L E D. Stój! Pokażmy, jak ona działa. Są trzy tryby. Pierwszy szyb, super szybki. Drugi szybki. Jest trochę za duża dla jego głowy, więc zaczepiamy ją o szelki, żeby nie spadła. I stały. O. Major, pokaż się. Teraz Major ma świecącą obrożę, żebym mógł łatwo go zobaczyć w, w ciemnościach. Wyłączę lampę w telefonie i zobaczyć, jak to wygląda bez lampy. Tak to wygląda z mojej perspektywy. Nie widzisz psa, ale widzisz świecące niebieskie kółko. Ktoś może pomyśleć, że to U F O albo jakieś duchy. Oczywiście dopóki prowadzę go na smyczy, nie muszę tego włączać. Ale gdy go puszczę bez smyczy, to będę widział, gdzie biega. Bardzo fajny gadżet. Dobra, teraz typowa sytuacja. Pozwalam Majorowi iść tam, gdzie może, bez smyczy. Leć, Major, leć.
Tak, widzę też, jak twoje oczy się świecą. Cały czas mogę go widzieć. Hehe. Działa. To jest najważniejsze. Teraz, Mary, się nie schowasz. Będę wiedział, gdzie w nocy biegasz. Po polach. W lesie. Chociaż w nocy do lasu nie chodzimy. I tak, trochę śniegu pada u nas. Major się pewnie cieszy. Bo lubi zabawy śnieżkami. No, to teraz możemy bezpiecznie w nocy chodzić tam, gdzie nie ma sztucznego światła. Mogę Majora puszczać i widzieć, gdzie biega. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia następnym razem. Na razie.